Witam, oto kolejny odcinek Pytapowiedzi. <clears throat> Dzisiaj będzie wyzwanie, gdyż postaram się w dniu dzisiejszym mówić wolno, gdy wypowiadam się dłużej na jeden temat. Tak, to jest wyzwanie wielkanocne. No i cóż, od razu mówię, że totalnie zawaliłem, bo nie opublikowałem Pytapowiedzi numer 8 <clears throat> na Facebooku, przez to pytań z Facebooka dzisiaj nie będzie. No cóż, niestety, ale następnym razem będą. Cały czas wrzucam tyle różnych dziwnych rzeczy, że po prostu nie wyrabiam z wrzucaniem tego wszystkiego. Musiałbym administratora zatrudnić. <clears throat> Więc tak. Zaczynamy. Pytania z YouTube'a. Jakie było twoje najciekawsze wspomnienie z dzieciństwa? A, najciekawsze wspomnienie z dzieciństwa? To było chyba wtedy, kiedy na wyjeździe harcerskim kiedyś, jeszcze byłem harcerzem, to mieliśmy taką akcję, żeby pójść spać do lasu, zrobić własną chatkę, taką wiadomo, wypasioną chatę zrobioną z gałęzi, liści, próchna i błota i tam przespać jedną noc i rano wrócić do obozowiska. To było dziś na Mazurach, jeśli dobrze kojarzę. To jest miejscowość, to była Jabłuszko, czy jakoś tak? Takie śmieszne, nad jeziorami. <clears throat> I tak sytuacja wyglądała, że była straszna ulewa i dosłownie wszystko się rozpadało, w ogóle dach się nie trzymał, wszystko przeciekało, wszyscy my zmarznięci, bladzi, głodni, <laughs> po prostu masakra. Więc oczywiście musieliśmy sobie jakoś poradzić, więc zrobiliśmy sobie sweet focie z naszą rozpieprzoną chatką i poszliśmy na wieś tam. I myślimy, jak pierwsza rzecz, jaką dzieciak mógłby wymyśleć, gdzie pójdzie spać, jak nie ma gdzie spać. No to wymyśliliśmy, że pójdziemy spać do stodoły. Pomysł wydawał się genialny oczywiście. Boże, nie wiem dlaczego. Naprawdę <laughs> musielibyśmy mieć... Nie. Naprawdę musieliśmy być nieźle zmarznięci i w ogóle <laughs> totalnie głodni, żeby pójść akurat do stodoły i cóż, poszliśmy, zebraliśmy się wszyscy. Poszliśmy, znaleźliśmy jakiś gościa z największą stodołą. <laughs> Brzmi to dość irracjonalnie, to była przygoda życia niemal. Takie coś, lało po prostu jak jasna cholera i poszliśmy do właściciela, powiedzieliśmy, że nie mamy gdzie spać i musimy jakoś przespać noc i była nas chyba czwórka, jeśli dobrze kojarzę. I pytaliśmy, czy możemy się przespać u niego w stodole. <laughs> Powiedział, że wziął, jak w ogóle chciał nas spać u siebie w domu, wszystko normalnie na kanapach. To by nie, nie, bo my chcemy w stodole i bo tak jest fajnie i tak dalej. <laughs> Naprawdę nie wiem, co nam przyszło do głowy. <laughs> Banda szaleńców. No i cóż.
Powiedziałem to znowu. <clears throat> Żadnego no i cóż. Po prostu odpuszczam z no i cóż. Znowu to powiedziałem. No dobra. Kontynuując. Schodził się i spaliśmy jakby pod dachem stodoły. Tam był ktoś trzymał siano i żarcie dla kur. I tam żeśmy spali w śpiworach w tym sianie, po prostu było zarąbiste. I to była taka przygoda życia dla dzieciaka, kurczę, spać noc w stodole na sianie. Masakra. Oczywiście obudził nas jakiś pieprzony kogut o 5 nad ranem, więc napieprzaliśmy przynajmniej przez pół godziny do niego wszystkim, co mieliśmy pod ręką. Bo akurat pod nami była taka wnęka i tam był kurnik. I ta bestia zaczęła się gdzieś około 5 czy 6 zaczęła się drzeć jak popieprzona. <laughs> Nie, w ogóle nie przestawała. Wzięliśmy garściami tego żarcia dla kur, wciskali w niego sianem i nic to nie dawało. A później sobie odpuścił gdzieś po 30 minutach. Bestia cholerna. No i cóż. <laughs> No i rano staliśmy, koleś nas podwiózł jedną wieś dalej, gdzie mieliśmy bliżej, bliżej do obozowiska. No i cóż, tak ta przygoda się skończyła. No i cóż, i to jest chyba najciekawsza przygoda z dzieciństwa. Jak poznałeś Alien i Zetora? No cóż, Zetora poznałem... <clears throat> Znowu powiedziałem. Zetora poznałem na serwerze DS Minecraft, kiedy był jeszcze moderatorem. No i cóż, trochę tam, jeśli dobrze kojarzę, trochę mu tam pomagałem, trochę z nim spisałem, bo wtedy długo siedziałem, bardzo długo na tym DS-ie. No i cóż, i później poznałem Alien, też w krótkim czasie gadaliśmy wszyscy na TeamSpeaku, później wymieniliśmy się Skype'ami, no i tak, znamy się do tej pory, mam z sobą dobry kontakt i to są po prostu mega ludzie. <laughs> Jesus Christ. No, jakby to ich podsumować, no. Patrz, no, <laughs> dobra, dalej. Kiedy kupisz nowego kompa? A, jak będzie kasa? Ale myślę gdzieś za <clears throat> rok? Nie mam pojęcia. Chyba że naprawdę mi się poszczęści, to wtedy sobie w styczniu go kupię. O, wtedy w końcu będę musiał <clears throat> wziąć za animację 3D już za tego typu sprawy, bo niestety 3ds Maxa na moim laptopie już nie odpalę, bo cokolwiek próbuję renderować, to trwa to po prostu tydzień. Nie wiem, czy się zepsuł się chyba procesor już totalnie. Patrzmy dalej. <clears throat> Czym różni się konto partnerskie od zwykłego? A, dość wieloma względami. Jeśli chodzi o, nie wiem, o wygląd, o sposób, nie wiem, zarabiania, dodawanie możliwości reklam, analityka twojego kanału. Możesz się, nie wiem, <laughs> twoje konto YouTube i ty stajesz się jakby jedną marką, czyli wtedy masz duże szanse przy tym, by na przykład oskarżyć kogoś o to, że kradnie twoje filmy albo cokolwiek. To wtedy masz, to wtedy jakby ty masz większą siłę przebicia w ten sposób.
No, to jest też duża zaleta, bo wiadomo, że jak ktoś ma dość duże konto, to wtedy pewnie każdy kradnie mu cokolwiek nazwy, nie wiem, filmy jego publikuje na internecie, wtedy łatwo się obronić mimo wszystko. Łatwiej jakby oskarżyć kogoś i dzięki temu mogą mu nawet konto zablokować. I cóż, no dużo jest w miarę takich rzeczy potrzebnych. Jeśli dobrze kojarzę, to Rock Alone zrobił na ten temat chyba film, taki dość obszerny, jeśli chodzi o konto partnerskie, oraz Kamil Scheidt, to już do tych dwóch, wiem, że te dwa filmy, u Kamila Scheidta to się chyba nazywało Jak osiągnąć sukces na YouTube, coś w tym stylu. Bardzo dobry materiał, kilkuczęściowy. Myślę, że powinniście go oglądać, jeśli się tym interesujecie. No cóż, patrzmy dalej. <clears throat> Jak ma na imię twój kot, który mieszka w szufladzie? On ma na imię Hugon. Zrobisz drugą część Let's Play Amnezja Dodatkowa Historia? <laughs> O nie wiem, nie mam pojęcia. Kto wie, może jak mi znowu najdzie jakiś durny pomysł, to wtedy zrobię kolejną część. A na razie sprzętu za bardzo nie ma, bo tę cyfrówkę, którą to nagrywałem, pożyczyłem. Nie wiem, czy będzie szansa, żeby pożyczyć ją znowu, ale cóż, jak będzie okazja i wpadnie mi jakiś pomysł, to z chęcią. Czy nie obawiasz się, że na podstawie odbicia twoich nóg i spojrzeniu kota w filmiku dodatkowa historia Mroczny obłęd w kisielu uda nam się zrekonstruować twoją osobę? No i co z tego? Przynajmniej będę wiedział, że moi <clears throat> widzowie są tacy niesamowicie sprytni i błyskotliwi, że udało mi się jakoś tam dojść kawałek po kawałku. Wtedy rzeczywiście będę dumny z moich widzów, że na podstawie tych kilku szczegółów potrafią zrekonstruować moją osobę. <laughs> To cóż, nie ma co się obawiać. Patrzmy. Skoro Giuseppe może być ojcem Pablito, to za rok albo krócej będzie pizza Pablito? To wie, czas pokaże. Harem, czy myślałeś kiedyś, jak się robi się kopytka w piecu? Nie myślałem o tym. Dlaczego na Pytapowiedzi masz takie ponure zdjęcie? Czy na co dzień jesteś taki ponury? No wiecie, bo wszystkie to moje prace, które robię cokolwiek <clears throat> do szkoły, wszystko to jest w takim klimacie dość takiego, <clears throat> dość ponurego ekspresjonizmu. Więc wszystko jest takie jakby, nie wiem, jak to wytłumaczyć. No wszystko jest niby takie trochę ponure w jakimś tam sensie. Przynajmniej tak mi się przynajmniej wydaje. Więc cóż poradzić. Ja sam nie jestem ponury, no bez przesady. No. Nie jestem ponury za bardzo człowiekiem, a czy wyglądam na ponurego? No chyba też nie, no cóż. <clears throat> Bo też mam <clears throat> gardło zablokowane. Jesus Christ. Pytanie, które mnie nurtuje. Znasz? No bo pytanie, które mnie nurtuje. Znasz skład bigosu? Tak, znam skład bigosu. Harem, pachniesz sobą czy murzynem z Old Spice? Żeby to udowodnić, musielibyście mnie powąchać. Lubisz kociołek jako potrawę? No jasne, że lubię. Pokażesz swoje prace? No cóż, na razie wyszedł tylko mój szkicownik nieaktualny. <clears throat> No i do tej pory jeszcze mam kilka zgromadzonych prac i myślę, że jak ułożą się tak w miarę sensowne prace, to znowu skleję kolejny filmik z jakąś fajną muzyczką i będziecie mogli tego posłuchać. Czy nagrasz vloga? No cóż, na razie muszą wystarczyć odcinki World of Harem, tylko też nie ma za bardzo też czym tego nagrywać, ale jak już coś nagrywam, to <laughs> mam nadzieję, że to jest w miarę fajne. Ja też ogólnie planuję, żeby pokazywać, nie wiem, pokazywać fragmenty ze studiów, u mnie, nie wiem, z malowania, z aktów, ten, co malujemy, rysujemy, cokolwiek. Bo na studiach się też dzieje dużo ciekawych rzeczy, to też bym chciał to pokazać, ale też niestety nie mam czym nagrywać, bo ten mój telefon to po tym filmiku jak przeżyć dzień na studiach serii World of Harem, to widać, że jakość jest po prostu fatalna. Chyba że nie wiem, jaki cudem zmienię telefon na co nagrywa w HD, to wtedy będę mógł spokojnie <clears throat> się za to zabrać. Patrzmy dalej. Lubisz Zakka Wilda? Nie pamiętam, jak się to czyta. Zakka Wilda? No cóż, <laughs> jeśli chodzi o jego muzykę, to wydawała mi się dość przekonująca, przynajmniej kilka utworów, ale słuchałem całą jego płytę raz i nie była no, zbyt interesująca jak dla mnie. Po prostu jakoś to mnie to nie kręci. Ma fajne utwory, no fajnie gra, ale to nie jest mój żywioł. <clears throat> Co byś zrobił, gdyby tydzień po vlogu ktoś rozpoznał cię na ulicy, podbiegł i poprosił cię o autograf? Czy twoja reakcja na widza, chłopaka, byłaby taka sama jak na dziewczynę? Myślę, że w obu przypadkach byłbym mega zdziwiony i pewno nie wiedziałbym, co zrobić, no. Ale cóż, na pewno bym to bardzo miło wspominał. No naprawdę nie wiedziałem, co zrobić, no co mam powiedzieć. Umiesz sweep picking? Chodzi o tę technikę gry na gitarze? Nie, niestety nie umiem. Mógłbym próbować, ale też nie jestem zbytnio bardzo technicznym gitarzystą, też nie jestem jakimś masterem. Ale myślę, że to jest dobry pomysł, by się poduczyć. No, myślę, że wyzwanie nauczyć się sweep picking to jest dla mnie, no, challenge accepted. Lubisz Panterę? Jasne. W ogóle ten Pantera jest bardzo dobrym zespołem. Mogę chyba nawet polecić jeden z ich moich ulubionych utworów. Dam w opisie filmu, tylko żebym nie zapomniał. Albo w ogóle gdzieś tu wstawię linka, żebyście mogli sobie posłuchać dla tych, co lubią metalowe brzmienie. Czy pokazujesz nam, jak rysujesz coś? Taki timelapse, jak coś robię? Czemu nie? No, jak będę akurat musiał coś robić, no to why not? Dobra. Myślę, że to dobry pomysł. To będzie jak kolejne z serii World of Harem. Co widzisz w darciu mordy do mikrofonu? Nie, jeszcze raz. Czy widzisz... Nie, co widzisz w darciu mordy do mikrofonu? Ty to nazywasz muzyka. To dziwnie sformułowanie, ale cóż, znaczy co to powiedzieć? To jest podstawowa różnica, jeśli chodzi o taką muzykę, niż o taką muzykę dość popularną, gdyż Taką muzykę się słucha, a nie widzi, <laughs> że tak powiem. To jest, myślę, że to jest najkrótszy, jak powiedzieć, najkrótsza formuła, jakby zrozumieć tutaj metodę problemu. Że tą muzykę się słucha, a nie widzi. Czy Bigos jest odpowiedzią na wszystkie pytania? Oczywiście. Jasne, że odpowiedzią na wszystkie pytania. Pamiętasz swoją pierwszą śmierć w Minecraft? Ja pamiętam. Ja też pamiętam, jeśli dobrze kojarzę. To było... Cholernie bałem się w ogóle. Zarobiłem sobie jakąś ziemiankę w ziemi. I wtedy pamiętam, że z rana wyszedłem na zewnątrz. No i wtedy zabił mnie creeper oczywiście, no wyskoczył. <laughs> Chciałem co zrobić, bach, zabił mnie. Pierwsza oczywiście śmierć moja była z creeperem. Cholerna bestia. Jeśli nie pokażesz twarzy, to zrób vloga, ale bez twarzy. Może tak, przecież to jest podstawa całej serii World of Harem, no to myślę, że możecie się tego spodziewać. Na razie rzadko, bo nie ma czym, a później, kiedy będę miał czym już, to na pewno wiele częściej, bo jest to nagrywać cały czas. Cały czas coś dziwnego jest, dzieje się w moim życiu i myślę, że można to uwieczniać. Chodźmy dalej. Czy twoje goddammit jest od niekrytego krytyka? Nie, wydaje mi się, że goddammit jest od takich ludów, którzy mieszkają w Ameryce i posługują się tym podobnym językiem, ale mogę się mylić. Patrzmy, drogi Haremie, jeśli wystąpi apokalipsa... Drogi Harem, jeżeli wystąpi apokalipsa, co czym będziesz się odżywiał? Bigosem? Oczywiście. Będę brał <laughs> pokrojony dywan, zmieszam z jakimś starym kisielem i z zwłokami sąsiada i będę miał bigos, jak się patrzy. Tylko tyle wystarczy do przetrwania. Dalej grasz Minecrafta na DS, chodzi o serwerze DS Minecraft. No, coś tam dalej gram, ale teraz już kiedy odłączyli te PvP, takie w miarę sensowne, to teraz za bardzo nie mam tam nic do roboty. No niestety, no. Kiedyś więcej grałem, teraz już po prostu mi żal czasu, bo nie ma nic do roboty. Szkoda. No i cóż, to z tego co widzę, to wszystkie pytania. Mam nadzieję, że tym razem mówiłem wolniej i wyraźniej i troszkę ciekawiej i whatever. No i cóż, dowiem się pewno po komentarzach. No to kolejne pytania możecie zadawać tutaj, oczywiście na Facebooku. Zapraszam do pisania wszelakich pytań, które przyjdą wam do głowy. Ja czytam praktycznie ich większość. Z tego co widzę, choć pod ostatnim filmikiem już niestety, no było dużo pytań bardzo fajnych, które niestety nie nadawały się do przeczytania <laughs> tak normalnie. Po prostu jak je czytałem, to po prostu miałem <laughs> pustkę w głowie i myślałem, kurde, co ja czytam? <laughs> Takie były świetne te pytania. No cóż, no to zachęcam do zadawania następnych. No i do zobaczenia w następnej edycji Pytapowiedzi. Pa, pa.